Siemanko. Zobaczcie, u mnie pada sobie śnieg. No i trakarpusy zaśnieżyło. Jak widzicie. Pierwszy raz w tym roku taki widok. Znaczy w tym roku nie, ale tej jesieni. Wszystko zaśnieżone. Tutaj wagnerianus. Super to wygląda. Bambus. No super, super. Zaraz wam jeszcze aurekarię pokażę z tyłu domu. Pewnie jutro już go nie będzie, ale, ale chociaż chwilę pocieszy oko. No i dobra, idę do aurykarii. No i dobra, jesteśmy koło aurykarii chilijskich. Jak widzicie, tutaj ta jedna na skalniaku. Też super wygląda. Cała w śniegu. No i ta większa w gruncie. Tak się prezentuje. No i tu przy okazji rododendron jeszcze też sobie pada. A tutaj wam pokażę Gunnerę manikatę, yy, przepraszam, Gunnerę tinctorię, jak zabezpieczyłem. W środku są liście. No i na to tak położyłem tak, takie pudełko, żeby nie lało się do środka. No i ciekawostka. Kanna jeszcze nie wykopana. <laughs> Już ścięta przez mróz, ale no jeszcze nie miałem czasu jej wykopać zbytnio. Też muszę ją na dniach wykopać. Kurczę. No i dobra, taki film wieczorny. No i co, na razie.